Dziś postanowiłem znaleźć i odwiedzić jedną z najgorzej ocenianych restauracji w Gdańsku. Zobaczcie, jak to się potoczyło. Na początku musiałem znaleźć jakiś ranking restauracji i wybrać jedną z najgorzej ocenianych w okolicy. Jako kryterium przyjąłem nie tylko średnią ocen, ale też ich ilość, więc starałem się znaleźć restaurację, która jednocześnie będzie miała niską średnią i dużo recenzji. Po długich poszukiwaniach udało mi się wytypować dwie restauracje, które w moim odczuciu miały najgorsze oceny i recenzje. Z tego jedna była na lotnisku i miała zdecydowanie mniej recenzji, więc skreśliłem ją z mojej listy i tak wyłoniłem restaurację, która w moim odczuciu jest najgorzej ocenianą restauracją w Gdańsku na TripAdvisorze. Teraz zostało mi jeszcze zaproszenie kogoś na obiad do towarzystwa, więc zadzwoniłem do Kamili. Robisz coś we wtorek?
Nie.
Bo ogólnie nagrywam film na YouTube i chciałem cię zabrać do restauracji we wtorek.
No spoczko, o której?
I po kilku dniach udaliśmy się do restauracji. Właśnie idę spotkać się z Kamilą. Ona zupełnie nie wie, o co chodzi, wie tylko, że idziemy do restauracji, ale nie ma pojęcia po co. Nic jej nie powiedziałem, powiem jej dopiero zaraz, jak się z nią zobaczymy. Mam tylko nadzieję, że nie będzie się wstydzić tam nagrywać. Już Gdańsk Główny. Kamila!
Co?
Hej.
Hejka.
Pewnie się w ogóle zastanawiasz, po co zaprosiłem cię do restauracji i czemu chcę to nagrać na YouTube, co nie?
No, zastanawiam się, powiedz mi.
No słuchaj, ogólnie idziemy do restauracji.
No.
I restauracja, do której idziemy, to najgorzej oceniana restauracja w Trójmieście.
No, czekam.
Albo w Gdańsku. Idziemy zobaczyć, czy naprawdę jest taka straszna, jak ludzie piszą w recenzjach.
A jaka to?
Nazywa się Napoli, jest na Długiej.
Serio? Ona jest taka zła?
Byłaś tam kiedyś?
Nie, nie byłam tam nigdy. Ale kojarzę, bo często mijałam, wiesz?
Dobra, więc ta restauracja, o której ci mówiłem, właśnie zastanawiałem się, jaką wybrać, bo było kilka kandydatów, z tym, że jedna, do której chciałem jechać, ona miała gorsze oceny trochę, z tym, że ta druga była na lotnisku i byśmy musieli gdzieś polecieć na wakacje.
No. O ja...
Ta z kolei miała też więcej recenzji, więc też był duży wyznacznik, że ta miała aż ponad 400 recenzji na TripAdvisorze. Dobra, już jesteśmy blisko restauracji i teraz chciałbym ci dać, żebyś przeczytała nam kilka recenzji.
Dobra, dawaj. Ocena 1. Niemiła obsługa, ceny zupełnie nieadekwatne do jakości jedzenia. Kelner zaczął obsługę od pytania, co wy tutaj robicie. <laughs>
Pokaż w ogóle, jakie tam są recenzje. Ile?
No takie.
Jeden.
1, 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 1.
A mają coś więcej niż jedną, chociaż jedną?
1, tak, 5. Super lokalizacja, obsługa o wysokiej jakości, lokal czysty i klimat typowo włoski.
O.
Jedzenie również bardzo dobre.
To zobaczymy, jak nam się spodoba. Wygląda na to, że jesteśmy.
No, w sumie z zewnątrz mega ładnie wygląda, nie?
No, także chcę się tam wejść.
W sumie lokalizacja też jest mega dobra, nie? Bo to jest na samym centrum Gdańska, na Długiej.
No, w samym centrum.
Dobra, zobaczymy, jak wygląda w środku. Ja teraz zmieniam kamerę na ukrytą. Chodź, zobaczymy, jak jest menu i jakie ceny. Nie no, ceny w sumie normalnie, ja czytałem, że jest dosyć drogo.
No, takie normalne.
Ale okej.
Nie, nie jest drogo. Jest tak właśnie zwyczajnie mega. Próbujemy?
Dzień dobry. Będzie miejsce dla dwóch osób? Tak, zapraszam.
Restauracja była prawie pełna, a na wejściu dostaliśmy do ręki menu, jednak nikt nie zaprowadził nas do stolika, który musieliśmy znaleźć sami.
Możemy tutaj? Tak, proszę, tylko zaraz. Dobrze.
W środku restauracja wyglądała przyzwoicie, a obsługa wprzeciw temu, co mówiły recenzje, była całkiem miła. Ceny w restauracji nie były wygórowane, na co wskazywały recenzje, a kelner niedługo zjawił się przy naszym stoliku. Oczywiście włoskiej restauracji nie da się przetestować lepiej niż zamawiając pizzę i spaghetti.
Poprosimy pizzę Venezia, spaghetti alla carbonara, dla mnie wody.
Sok kapi grejpfrutowy.
Na napoje, które kelner przyniósł po chwili, nie trzeba było długo czekać. W czasie oczekiwania na danie główne Kamila zdążyła pochwalić się swoją bluzką z długim rękawem, która jest taka, że jak dla mnie mogłoby jej wcale nie być, ale ocencie sami.
No, długi rękaw? Długi, nie? Długi.
Po niecałych 10 minutach dostaliśmy makaron i trzeba było zrobić fotkę, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda.
Poświeć mi.
Nie, nie, nie będę robić zdjęć, nie będę. Przestań robić mega siarę. Się wstydzę za ciebie. Dobre, możesz nie nagrywać już? Teraz idę spróbować.
No, mega dobre w sumie.
No, mega dobre, nie?
No, smakuje mi.
Ale ty szybko jesz.
Na pizzę trzeba było czekać jeszcze kolejne 15 minut, więc w międzyczasie zjedliśmy cały makaron.
Wiesz co? Jest spoko. Ale jakaś zajebista nie jest. No jest dobra po prostu, no taka okej.
No na pewno nie jest niesmaczna, ale też nie jest jakaś wybitna, nie?
No.
Po prostu pizza jak pizza.
No spoko jest. Dobra.
Potem poprosiłem kelnera o rachunek i za wszystko zapłaciłem niecałe 75 zł.
Dobra, lecimy. Więc dzisiaj przekonaliśmy się, że nie zawsze warto jest ufać opiniom z internetu. Czasem po prostu warto coś pójść i sprawdzić na własnej skórze. Ta restauracja była w sumie całkiem spoko. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, to do tego, że nie podali nam dań w tym samym czasie. Ode mnie ma 4 gwiazdki. Od ciebie, Kamila?
3,7.
Dobra. Mamy to.
Idąc do tej restauracji nie wiedziałem, czego się spodziewać z powodu wszystkich negatywnych opinii, które można wyczytać na jej temat w internecie. Na szczęście mimo wszystko zdecydowałem się tam pójść i spotkało mnie miłe zaskoczenie. Obsługa była miła i pomocna, a jedzenie smaczne. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, to że nie dostaliśmy dań w tym samym czasie. Według mnie restauracja zasługuje na solidne 4 gwiazdki.
Tak więc dzisiaj przekonałem się, że nie warto jest zawsze wierzyć temu, co ludzie piszą online. Na pewno ma to jakieś przełożenie na rzeczywistość, ale czasem po prostu warto pójść i przekonać się na własnej skórze, a może zostaniemy miło zaskoczeni.